Witajcie kochani, dzisiaj czas na megalinię za 20 zł. Jeszcze nigdy tej zdrapeczki nie miałam, także będzie bardzo fajna zabawa i mam nadzieję, że i wygrana. Także kochani, trzymajcie kciuki, idziemy drapać i trzymajcie, żeby tam coś faktycznie było. Idziemy. Jak widzicie, ta zdrapka jest bardzo, bardzo długa. Troszkę Was przybliżę i będę Was po prostu przesuwać razem ze zdrapką. Także ja oszukam symboli. Nie ma? O, są. Dobra, odsłoniłam lody i arbuza. Może troszkę Was przybliżę, żebyście widzieli lepiej. Będę po prostu to zdrapką ruszać, żebyście mogli dobrze ze mną drapać. Lody i arbuz. To są lody. Lody, lody. O, widzę arbuza. W ogóle to jest zdrapka o numerze 9, więc zobaczymy, co z tej zdrapeczki będzie. Może troszkę Was oddalę, żebyście troszkę więcej, kurczę, widzieli. O, i już podkowa. Podkowa, podkowa. I chyba tyle. Czas na słońce. Coś mało tych symboli. Słońca w ogóle nie widzę. No nie, nie ma. Chyba że gdzieś przeoczyłam, to mi napiszcie w komentarzach. Dobra. Kolejny symbol to diament. Diamencik. Czy jest gdzieś diamencik? O, mam tu na dole.
I chyba tylko tu. Dobra, coś mało, mało symboli mamy. Pierścień. Dobra, pokazujemy, szukamy razem, wspólnie. Pierścień, pierścień jest tu. Tu tutaj. O, i dwa w ostatniej. I to tyle z pierścieni. I następny symbol to dzwon. Dobra, w pierwszym mamy już dzwon. Może ta się troszkę rozkręci. Dzwon, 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 dzwon. No to, że się rozkręciła zdrapeczko. Nie ma. Nie ma dzwona. Pióro. Pióro mamy na samej górze. I tylko tyle. Ale powiem Wam, że w tej zdrapce myślałam, że się nadrapię. O, pióro ominęłam. Dajcie znak, kto widział. Kto był czujny. Pióro było. O, i tu ile ominęłam piór. A nie, bo ja teraz szukam. Myślałam, że szukam ten dzwona. Dobra, czy ja ich nie ominęłam, po prostu jeszcze do nich nie doszłam. Piórko. I w ostatniej też jest pióro. Dobra, następny symbol to zegar. Czy gdzieś mamy zegar? Ale ominęłam? Nie, myślałam, że klucz był. Dobra, szukamy teraz zegara. Zegar jest tu. Tutaj, tutaj i tu, koło żółwika. Mamy tu zegar. I w ostatniej. Kolejny symbol to cytryna. Mamy tu na samej górze cytrynkę. Czy jeszcze gdzieś widzimy cytrynkę? No chyba już nie. Dobra, kolejny symbol to prezent. Dobra, prezenty. Tu jest jeden prezent. O, ominęłam zegar. To już go zdrapuję. Prezencik, prezencik. Tutaj koło żółwika.
I to tyle. Dobra, następny symbol to kokos. Tu nie widzę, tu też nie. O, czyżby nie było kokosu? No nie ma, dobra. Co tutaj mamy? Flaming. Zjedziemy od dołu już z tym flamingiem, ale nie sądzę, żebym go gdzieś widziała. No nie ma. Dobra, to już chyba na dole. A nie, jeszcze na dole jest symbol. Myślałam, że już nie ma. I jest tu moneta. To już jadę od dołu. Dobra, bo już widziałam, że tu jest ta moneta. Tu mamy następną. Dobra. Tu mamy jeszcze. I to tyle. Dobra, sprawdzamy symbol następny. Jest to tęcza. Czy mamy tęczę jakąkolwiek? Jest tęcza. Na razie jedna, ale jest. <laughs> I niestety, ale tylko jedna. Dobra, kolejny symbol to klucz, którego tak bardzo chciałam przedtem zdrapać. I już mam taką możliwość. Klucz, klucz, klucz. Tylko dwa? Chyba tak. Dobra. Co tu mamy dalej? Auto. Auta też chyba nie widziałam. O nie, jest, widzę, widzę. Jest tutaj. Tutaj. Dobra. I chyba tylko te dwa. Dobra. Pora wrócić do symboli. To jest motylek. Tu mamy motylka. I niestety tylko tyle. Bardzo mało. Myślałam, że taką dużą zdrapkę będę drapać i drapać. Popcorn. Popcorn. O, tu jest. Dobra. No, trochę się tych popcornów znalazło w końcu. Można podrapać.
Dobra, kolejny symbol odkrywamy. Łódź. Czy ta łódź nam coś tutaj fajnego utworzy? Ale chyba kilka łodzi widziałam, więc zobaczymy. Dobra, łodzie mamy. I co teraz szukamy? Żółw. Żółwik jest, kilka nawet widziałam. I szukamy, szukamy żółwików. Szkoda, że nie ma wygranych w ten sposób, bo już byśmy mieli kilka. Żółwiki. O, jeszcze tu. Dobra, chyba wszystkie. Następny symbol to rowerek. Rowerek, rowerek. Dajcie znać, czy lubicie jeździć rowerem, czy nie. Czy nie jeździcie w ogóle. Ale tu chyba rowerku... O, jest jeden. Jest jeden rowerek. Dobra, następny symbol to szminka. O, i mamy linię. Jezu, mamy linię. Zobaczcie. No to pięknie. To będzie zwrocik. Szmineczka. I jeszcze jedna. Git. I tutaj. I już tutaj nie mam. Dobra, symbolik następny. Już jest dobrze, kochani, już jest dobrze. Jest nadzieja. Już się jakaś wygrana pojawiła. Ananasik. O, nie wierzę. Zobaczcie, kochani, mamy drugą linię. Jest tu druga linia, ale jaja. To będzie dobry odcinek. Tu jest ananasek. Tu jest ananasek. No to obstawiajcie teraz w komentarzach, jaka będzie wygrana. A ja drapię kolejny symbol i jest to piłka. I nie uwierzycie, ale dzięki piłce tworzy nam się trzecia linia. Zobaczcie, trzecia linia tu jest. Ale numer. Numer nad numerami, piłeczka. Tu jest kolejna piłka. Podoba mi się. Już się nie mogę doczekać zdrapać, jaka jest to wygrana. Tu jest piłeczka. Tu jeszcze dwie.
I tu już nie ma. Super. Następny symbol to sakwa. Sakwy nie kojarzę, żeby w ogóle była, ale zaraz zobaczymy, czy coś przeoczyłam. Nie, sakwy nie ma. Jeszcze dwa symbole. Jest to naszyjnik. Naszyjnik już patrzymy. Czy gdzieś widziałam naszyjnik? O, tutaj. Dobra. I to chyba tyle. I ostatni symbol to kości. Ja już sprawdzam, czy tu kości były, ale chyba nie. Nie kojarzę, żeby kości były. Szybciutko, szybciutko. Nie, nie ma kości. Dobra, kochani, czas sprawdzić, jaka jest wygrana. Dobra, kochani, gotowi? To zdrapujemy pierwszą, przybliżę Was, pierwszą wygraną. I jest tu 20 zł. Dobra, druga linia. Mamy kolejne 20 zł. No mega, mega. I gdzieś mieliśmy tu trzecią linię. Tu jest trzecia linia. Uwaga, czy też będzie dwie dyszki? Wydaje mi się, że tak. I mamy trzecią. Jezu, 60 zł mamy. Zobaczymy jeszcze bonus. Uwaga. Nie, w bonusie mamy portfel i było 8 dyszek do wygrania, ale tu mamy 40 zł, Boże, 60 zł, no 40 na plusie. Ale się cieszę, tak narzekałam na tę zdrapkę, że tak słabo te symbole, a zobaczcie, jak się tu los odwrócił. Mega, mega fajnie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Także mega się cieszę. Także życzę Wam, kochani, miłego dnia i też wygranych w zdrapkach, żebyście mieli takie szczęście jak dzisiaj ja wyjątkowo. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!